Cześć, witam na kanale Wędkarz Niedzielny. Dzisiaj Wam pokażę, jak w prosty sposób podrasować sobie kołowrotek. Jak wiecie, podstawą skutecznego łowienia w wędkarstwie gruntowym jest nęcenie. Aby było ono najbardziej precyzyjne, trzeba po prostu rzucać za każdym razem w to samo miejsce. Ja nie mam takich umiejętności, żeby za każdym razem idealnie wcelować dokładnie w ten sam punkt, dlatego posilam się klipsem na kołowrotku. Niemniej klips plastikowy ma kilka swoich wad i ułomności. Po pierwsze, nie oszukujmy się, będzie niszczył trochę żyłkę w tym miejscu, gdzie go zahaczymy. W przypadku brania naprawdę dużej ryby może po prostu nam zerwać żyłkę, będzie bardzo trudno odhaczyć palcem ten klips przy napiętej żyłce. Zresztą czasem decydują momenty, zwyczajnie możemy nie zdążyć tego zrobić i żyłka nam się zerwie, a my stracimy dużą rybę. Hamulec w tym przypadku w ogóle nie będzie miał szans nawet zadziałać. No jak temu zapobiec? Słuchajcie, na AliExpress zamówiłem sobie coś takiego. To są takie kołeczki silikonowe, one są miękkie, z miękkiego materiału, które po prostu zamontujemy sobie zamiast tego standardowego plastikowego klipsa. Operacja jest bardzo prosta i w kilku krokach przedstawię Wam, jak to zrobić i pokażę Wam, jakie zalety są stosowania takiego wymiennego klipsa. W zasadzie to nawet nie mam przekonania, czy przeznaczeniem tych klipsów jest właśnie kołowrotek wędkarski. Myślę, że mogą służyć do jakiegoś innego celu, może jako jakaś zaślepka czy coś takiego, natomiast w naszym przypadku on się doskonale sprawdzi. Więc za chwileczkę pokażę Wam, co będziemy robić. W pierwszym kroku musimy zwyczajnie odkręcić szpulę. Klips jest zamocowany w tym miejscu, widzicie? No i tutaj nie ma wielkiej filozofii, musimy go zwyczajnie wyłamać kombinerkami.
Poszło w miarę sprawnie. Proszę, mamy usunięte, wyłamane. No i teraz w tą dziurkę musimy włożyć naszego klipsa. No jak widzicie, w moim przypadku ten otwór nie jest okrągły, to zależy oczywiście od modelu kołowrotka, więc będziemy musieli jeszcze dodatkowo posiłkować się wkrętarką i po prostu sobie tutaj przewiercimy, tak żeby ten nasz kołeczek dobrze, dobrze wszedł w to miejsce. No i proszę, dziurkę mamy już nawierconą. Jedyne, co nam pozostało, wcisnąć po prostu w tą dziurkę nasz kołeczek. No i proszę, siedzi na miejscu. Tutaj widzicie, od środka jest ten grubszym fragmentem zablokowane. Ale jeszcze dobrze sobie tutaj przebić szpileczkę, bo jednak przy jakimś mocnym szarpnięciu może to nam wyskoczyć. To jednak jest guma, więc ona się będzie odkształcała i dobrze sobie to zablokować szpileczką. O, proszę, coś takiego po prostu sobie tutaj, ja akurat łamałem sobie kawałek i przebiłem. Można to też sobie tą dziurkę przygotować wcześniej, można na przykład drucikiem przewiązać. To już zależy tylko i wyłącznie od Waszej inwencji. No i zobaczmy, jak to się sprawuje, bo chyba to będzie najważniejsze, prawda? I zobaczcie, wygląda to tak. Zahaczamy sobie tu żyłkę, jak widzicie, przy zarzucaniu można szarpnąć i po prostu on się lekko odgina, ale żyłka nie spada. A teraz wyobraźmy sobie po prostu branie dużej ryby i proszę, spada nam z kołeczka przy mocnym szarpnięciu i normalnie żyłka będzie się odwijała z kołowrotka, zblokowana hamulcem.
Jak widzicie, cała operacja jest bardzo prosta. Takie podrasowanie klipsa w kołowrotku można zrobić przy każdym, nawet najtańszym kołowrotku. Koszt 10 sztuk tych kołeczków, które Wam pokazywałem, to jest około 5-6 zł na AliExpress, więc w zasadzie można powiedzieć, że odbywa się to bezkosztowo, a jest to bardzo dobra i tania przede wszystkim alternatywa dla kołowrotków ze specjalistycznym klipsem. Zachęcam Was zatem do majsterkowania. Jeżeli film Wam się podobał, to poproszę o łapkę w górę. Oczywiście tradycyjnie zachęcam do subskrybowania mojego kanału i wodą cześć.